Nie znam się na ludziach, ale znam się na tym pliku. siedemnaście lat i nie tykam narkotyków. Twoje marne flow wygrzebane ze śmietników. Janek dobry wariat, młody biały nygus. Nie znam się na ludziach, ale znam się na tym pliku. siedemnaście lat i nie tykam narkotyków. Twoje marne flow wygrzebane ze śmietników. Janek dobry wariat, młody biały nygus. Policja ma bardziej wyjebane niż kiedyś ulica. To dżungla, musisz żyć, aby przeżyć. Nie biorę cię na raty, tylko biorę cię na kredyt. Mówili Janek weź to przemyśl, ale ziomek skończ już bredzić. Moja głowa pęka, twoja nadal pusta. Nie musisz mnie już słuchać, jeśli nie wchodzę w twoje gust. Nie znam się na ludziach, ale znam się na tym pliku. siedemnaście lat i nie tykam narkotyków. Twoje marne flow wygrzebane ze śmietników. Janek dobry wariat, młody biały nygus. Nie znam się na ludziach, ale znam się na tym pliku. siedemnaście lat i nie tykam narkotyków. Twoje marne flow wygrzebane ze śmietników. Janek dobry wariat, młody biały nygus. To mnie boli tak, jakbym połamał sobie rękę albo stary pedast ubrał cię w sukienkę, rymy kręcę tak jak wasze nieistotne zdania. Umysł brudny, no to wrzucam go do prania. Jak nie było szamy, no to trzeba było kraść. Wygadałem się, no żeż kurwa mać. Nie znam się na ludziach, ale znam się na tym pliku. siedemnaście lat i nie tykam narkotyków. Twoje marne flow wygrzebane ze śmietników. Janek dobry wariat, młody biały nygus.